Cześć, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmie i dziś chciałabym Wam przedstawić taki właśnie makijaż. Makijaż ten zainspirowany był właśnie właściwie moimi paznokciami i do moich paznokci dobrałam sobie makijaż. Zaczynam od naniesienia na całą powiekę kredki z Avonu Super Shock i rozcieram to pędzelkiem na całej powiece. Następnie cień z L'Oreal Infallible zero czternaście Eternal Black. Takim płaskim pędzelkiem z By Beauty będę wciskała ten cień właśnie na, na tą już bazę, którą była czarna kredka. Spójrzcie, jak pięknie będzie wyglądał ten właśnie czarny cień z takimi skrzącymi się drobinkami srebra. Następnie rozcieram to wszystko cieniem z Inglota numerek trzysta czternaście, bardzo dobrze znany, jest to cień już na moim kanale. Tre, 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 aż będzie mnie zadowalał, zadowalał rezultat. Następnie taką troszkę większą kulką, żeby było takie jeszcze bardziej fajniejsze rozdymienie. Dalej tym samym cieniem wszystko rozcieram w górę, żeby nie było ostrych odcięć takich widocznych po prostu przejść. Wszystko, co opadło na twarz, wycieram chusteczką i nanoszę na twarz bazę Max Factor Face Finity. Następnie korektor na wypryski z Garniera Pure Active w kolorze zero trzy i podkład, którego recenzja już jest na moim kanale, Fit Me od Maybelline, kolorek sto dwadzieścia.
Następnie pod oczy nanoszę korektor z Maybelline Instant Anti-Age Effect w kolorze zero jeden Light i test tego korektora również dostępny jest już na moim kanale. Następnie pędzlem z Pierre René Professional, to jest taka bardzo fajnie ścięta kulka. Dokładam jeszcze właśnie tego cienia z Inglota trzysta czternaście, żeby nadać jemu jeszcze większej intensywności. Mi chodziło tutaj o taki trochę efekt zachodu słońca, takiego koloru, uzyskania właśnie takiego koloru. Ponownie rozcieram to bardziej większym takim fluffy pędzelkiem. Następnie nanoszę kolejny cień z Inglota, w tym przypadku jest to trzysta siedemdziesiąt osiem, matowy taki szary cień. Teraz na brwi nanoszę żel do stylizacji brwi również z Pierre René. Pod oczy puder z Kobo Translucent i na resztę twarzy rozświetlający puder z Inglota. Kredka do brwi z Rimmel, jest to kredka zero zero jeden Dark Brown, o ile się nie mylę. Nakła-, nanoszę na dolną powiekę i rozcieram to takim cieniutkim pędzelkiem z Inglota. Miss Sport zero jedenaście Silver Flirt, ten liner nanoszę wewnętrzny ko-, kącik. May-, liner z Maybelline i robię nim kreskę, jest to liner w żelu i takim cieniutkim pędzelkiem z takiego po prostu zestawu pędzelków rysuję sobie kreskę. Następnie Avon seria Color Trend, Trend Sparkling Silver. Nakładam bardzo wewnętrzne kąciki oka, żeby dodać jeszcze bardziej takiej, jeszcze większego błysku, o tak.
Następnie wewnętrzne kąciki nanoszę M I T Makeup numer dwa trzy dziewięć jeden trzy, a na brwi I Love Makeup I Tint My Brow w kolorze medium. E, teraz na policzki nanoszę standardowo swój bronzer zero dwadzieścia Hawaiian Hula z Miss Sporty. Używam takiego pędzelka wachlarzykowego. Następnie rozświetlacz Face Contour Kit Light. Rozświetlacz oraz moja ulubiona maskara. Następnie klej Duo, rzęsy z Ardell na pasku naklejam. Następnie nanoszę na usta mój Dermofuture Precision, czyli hialuronowy wypełniacz ust. Wklepuję go dokładnie w usta. I teraz obrysowuję usta kredką z Essence zero trzy Hot Chocolate i, y, tą konturówką również będę wypełniała, y, całe swoje usta. To tyle, jeżeli chodzi o makijaż. Tak się prezentuje, y, w całości. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Y, to przejdźmy teraz, y, do włosów. Nanoszę suchy szampon i będę po prostu na dużą lokówkę, y, nakręcała swoje włosy. Lokówka Babyliss, mm, recenzja tej lokówki również na moim kanale, zapraszam bardzo serdecznie.
To tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Mam nadzieję, że film przypadł Wam do gustu. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam na portale społecznościowe. No i cóż, trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam. Pa, pa!